Dzień dobry, serdecznie zapraszam na transmisję telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota w dniu 10 sierpnia 2025 roku. Wielkie Księstwo Królików w żyzne gleby obfituje. Z tego powodu wiele roślin, wiele ich rodzajów i wiele sposobów uprawiania możemy opowiedzieć. Z tego powodu w dniu dzisiejszym przedstawimy Państwu trzy rośliny oraz sposoby ich uprawy, a dokładniej cechy, aby były one dobre i rosły dynamicznie. Pierwszą rośliną, którą w dniu dzisiejszym omówimy, będzie słonecznik, który charakteryzuje się faktem, iż nie jest często uprawiany na polach na terenie całego kraju. Jednak jest bardzo ważnym elementem diety. Ziarna słonecznika pojawiają się w niejednej mieszance karmowej czy jako osobny posiłek dla królika. Natomiast olej produkowany z niego, olej słonecznikowy, jest bardzo ważny w smażeniu niektórych produktów stosowanych w fabrykach, ale i jako olej roślinny, który jest lepszy od olei zwierzęcych, które oczywiście w Wielkim Księstwie nie są stosowane. Aby słonecznik rósł prawidłowo, pH ziemi powinno się utrzymać między 6 a 7,2. Natomiast sam słonecznik jest rośliną niewiele wymagającą pod względem samej gleby i jej rodzaju. Może być uprawiany jak i w glebie bielicowej, a nawet w czarnoziemie, w zależności od tego, kto jakie pole posiada, ponieważ sprawdza się w wielu glebach. Maksymalna ilość uprawy pod względem ilości ziaren na hektar to między 60 a 70 tysięcy. Stanowisko musi być słoneczne, bo to przecież słonecznik. Buraki na terenie państwa króliczego są hodowane w dwóch postaciach. Pod względem buraków cukrowych, produkcyjnych i przemysłowych i buraków jadalnych, które mogą być już jedzone od razu po wyjęciu z ziemi. I to tymi drugimi w tym momencie się zajmiemy. Stanowisko buraków musi być ciepłe, aczkolwiek nie słoneczne oraz przewiewne, aby często występowały podmuchy wiatru. Oczywiście nie maksymalnie silne, ale jakie żeby były podmuchy wiatru. pH ziemi powinno wynosić między 6 a 7, natomiast same buraki bardzo dobrze rosną wśród niektórych ziół, np. kminku, które swoimi zapachami od razu odstraszają wszelkiego rodzaju szkody związane z pasożytami roślin. Ostatnią z dzisiaj przedstawionych roślin będzie koper, który uprawa jest jego bardzo prosta, najprostsza ze wszystkich wymienionych w dzisiejszym programie roślin, a jej cechy prezentują się następująco. Najlepszą temperaturą na uprawianie kopru jest 20 stopni Celsjusza. pH ziemi musi wynosić od 6,5 do 7, natomiast sam koper rośnie w gruncie, w ziemi zwyczajnej oraz potrafi wyrastać w donicy, co jest bardzo przydatne w uprawie domowej.
Co jeżeli króliki są obserwowane przez cywilizację pozaziemską? Co jeżeli istnieją kosmici, którzy nas obserwują? Ale czy my możemy obserwować ich? Tak, bo kiedy wylądują na trawie czy na budynku, tego nie dojrzymy. Ale jeśli naprawdę istnieją, to niech największym dowodem na to będzie występowanie dziwnych kręgów wśród pól, takich jak ten, który jest na jednym z pól na terenie naszego kraju. Nie będziemy zdradzać, gdzie jest to miejsce, aczkolwiek wskazuje to na możliwość występowania cywilizacji pozaziemskich, które przyjeżdżają do Wielkiego Księstwa Królików, aby obserwować. Obserwować, jak się rozwijamy i co się na terenie naszego kraju dzieje. Co jeżeli oni są wśród nas? Tak jak już Państwu wcześniej powiedzieliśmy, na jednym z pól zbóż na terenie Wielkiego Księstwa wystąpił dziwny okrąg. Według wielu ufologów może być to dowód na faktyczne występowanie cywilizacji pozaziemskich na terenie Ziemi, a w szczególności na terenie naszego kraju. Czy jest to dobry argument? Spytaliśmy się jednego z najwybitniejszych króliczych ufologów, bo tak naprawdę w Wielkim Księstwie rozwinęła się takowa dziedzina i to nawet dużo takich ufologów występuje. Witajcie, proszę Państwa. UFO istnieje naprawdę i jest to oczywiście pewne i potwierdzone. Natomiast mamy teraz również przypadek faktycznego jeszcze potwierdzenia przez ufologów, że UFO faktycznie wylądowało na terenie Wielkiego Księstwa Królików. Jak Państwo widzą, za mną jest to pole, fotografia tego pola, na którym znalazło się UFO, które nie wiadomo co robiło, nie wiadomo czemu to było, ponieważ nikogo w tej okolicy nie było, kiedy ta dziwna dziura, plama w zbożu, kiedy ono zostało zrównane z powierzchnią ziemi, powstała. Natomiast najprawdopodobniej stało się to w nocy. Jeżeli by tak było, to światła UFO byłyby widoczne. Proszę Państwa, pokażmy Państwu, jak wygląda prawdziwe, dobre UFO. Tak prezentuje się UFO. Jakie są jego znaki charakterystyczne? Po pierwsze, w nocy to najlepiej widać mieniące się wszędzie światła. Jednakże z powodu obecnego operowania telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota w standardach obrazów nieanimowanych nie mogą Państwo zobaczyć tych migających świateł. Widzimy jednak podświetlaną zielonym światłem szklaną kopułę u góry. Samo UFO jest wybudowane z jakiegoś rodzaju pozaziemskiego metalu, a w jego fasadzie czy po jego bokach, UFO jest zresztą okrągłe, więc nie ma na to słowa, występuje duża ilość okien i innego rodzaju przeszklenia. Samo UFO ma dwie charakterystyczne nóżki na dole, a pod samym UFO, w podwoziu UFA, znajduje się wejście dla kosmitów.
Dobry wieczór, szanowny wielki książę królików, marszałek Armii Kniaziowskiej i Wielkiego Księstwa Królików, lider Zjednoczonej Partii Królików Fryderyk i jego nieśmiertelne wybitne osiągnięcia. Szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk dokonał otwarcia ośrodka policyjnego we Fryszgiągde na początku maja bieżącego roku. Wspaniały lider Fryderyk, jako dowódca sił zbrojnych, będąc marszałkiem Armii Kniaziowskiej i Wielkiego Księstwa Królików, niesamowicie silnie dba i zabiega o jak największe bezpieczeństwo każdej klasy społecznej i wszelakich społeczności na terenie Wielkiego Księstwa Królików. Dlatego na początku maja 2025 roku szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk zlecił na terenie dzielnicy Fryszgiągde miasta stołecznego Kajzerogradu budowę szeroko rozumianego ośrodka policyjnego, które jest siedzibą tamtejszej policji. Jest to wynikiem faktu, iż Fryszgiągde na początku maja podchodziło już pod milion mieszkańców, teraz ma już ponad milion mieszkańców. Dlatego szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk zdecydował się, aby tak duża grupa populacyjna miała swój ośrodek, gdzie będą mogli zgłosić się, jeżeli nie będą się czuli bezpiecznie, co w Wielkim Księstwie Królików jest bardzo rzadkie dzięki wielu bohaterskim reformom i czynom przez te wszystkie lata ze strony szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka. W lato, jak i w każdą inną porę roku, widać dbałość i piękność króliczych ulic na wsiach i w miastach, które są tak bardzo zadbane przez mieszkańców. Szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk, stwórca idei swojego imienia, zawarł w niej wiele bardzo ważnych spraw, które są sprawami zwyczajnymi dla każdego obywatela, ale przynoszą skutki cywilizacyjne, tak że państwo królicze i rasa królicza jest na wyżynach kultury, piękności, kanonów piękna i wszystkiego innego, co wspaniałe. Jest to wielki triumf idei Fryderyka w króliczych sercach i w króliczych działaniach. Czystość króliczych ulic, nawet takich, gdzie budynki są drewniane i parterowe, czy nawet na wsiach, gdzie tych ulic jest niewiele, są one niewybrukowane, ale i tak są czyste. Mieszkańcy dzielnie o nie dbają, wypełniając każdy punkt idei Fryderyka. A szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk powiedział, zawierając to w swej idei: niech króliki walczą o porządek i o czystość w swoim kraju. Ta schludność da nam pięknotę, wprowadzi nas na wyższą kulturę oraz da nam siłę, która nie powstrzyma nas już przed niczym. I tak się dzieje na terenie naszego kraju.
Dostępność wielu towarów spożywczych, która została zagwarantowana przez bohaterskie reformy i czyny szanownego wielkiego księcia, marszałka lidera Fryderyka, doprowadziła do wzrostu liczby restauracji oraz innych punktów gastronomicznych na terenie Wielkiego Księstwa w ostatnich tygodniach i miesiącach. Wspaniały marszałek Fryderyk swoimi licznymi reformami gospodarczymi oraz rolniczymi doprowadził do faktu, że teraz w króliczych stołach, w sklepach i w restauracjach żadnego towaru nie brakuje. Króliki mogą jeść wszystko. Zajrzyjmy więc do stolicy Kajzerogradu i do dzielnicy Frypesz Zachodnich, gdzie stoi najwięcej lokali gastronomicznych, w szczególności w okolicach Alei 4 Grudnia, nazwanej tak na cześć dnia urodzin wspaniałego marszałka. Przy ulicy Kohorty Dodomierowskiej niedaleko widzimy restaurację kuchni króliczej, która wygląda następująco. Żadnych towarów produkcji Wielkiego Księstwa jej nie brakuje. Nie tylko restauracje kuchni króliczej, ale i też kawiarnie. Taka tradycyjna królicza kawiarnia znajduje się w gmachu Teatru Miejskiego otwartego w połowie lipca przez szanownego przywódcę Rudolfa. Na jej terenie znajduje się właśnie ten luksusowy i ekskluzywny dla bogatych mieszkańców lokal gastronomiczny, który serwuje najlepsze towary z całego państwa króliczego. Jak się okazuje, szanowny wielki książę, marszałek, lider Fryderyk swoją wspaniałością jako słońca narodu króliczego i całego świata sprawia, że właśnie ten cały świat również się poprawia i w taki właśnie sposób w mieście stołecznym Kajzerogradzie przy Alei 4 Grudnia została założona restauracja kuchni koreańskiej, w której również według właścicieli żadnego produktu nie brakuje. Dobry wieczór. Druga kondygnacja Szpitala Miejskiego w Kajzerogradzie została ukończona. Szanowny przywódca Rudolf, wielki architekt Wielkiego Księstwa Królików, zaprojektował drugą już dzielnicę miasta stołecznego Kajzerogradu, która od 2 tygodni równo powstaje, a jej budowa już dobiega końca. Drugie piętro Szpitala Miejskiego, największego obiektu znajdującego się w założeniu drugiej dzielnicy zaprojektowanej przez szanownego przywódcę Rudolfa, się już kończy. Drugie piętro zostało ukończone w 100%, ponieważ dokończono budowę oddziału ortopedycznego. Teraz drugi, główny budynek, który Państwo widzą po prawej stronie, będzie miał dobudowane jeszcze trzecią kondygnację, a następnie pozostanie już tylko dach oraz wykończenie wnętrz. Minister infrastruktury Kierbedź Mimi poinformował o przedłużeniu się budowy kopalni węglowych na terenie Gór Kamiennych oraz podał datę zakończenia się budowy po przedłużeniu.
Szanowny wielki książę, marszałek, lider Fryderyk w swoim rozkazie o rozpoczęciu budowy dwóch z siedmiu planowanych kopalni węglowych do końca września poinformował, że dwie pierwsze mają być ukończone do 10 sierpnia. W dniu dzisiejszym ten termin nastąpił, a kopalnie nie są jeszcze ukończone, szczególnie kopalnia węglowa numer 2. Dlatego minister infrastruktury o tym mówił. Ministerstwo Infrastruktury Wielkiego Księstwa Królików w imieniu Komitetu Centralnego Zjednoczonej Partii Królików informuje. Budowa kopalni węglowych została opóźniona ze względu na duże problemy występujące z innowacjami występującymi z faktem, iż były to pierwsze kopalnie węglowe budowane na terenie państwa króliczego. Kolejne kopalnie będą budowane już o wiele w szybszym tempie i bez żadnych przedłużeń niż z planem, który założono na początku. Przepraszając wszystkich oczekujących na pierwsze otwarcie kopalni węglowych, informujemy z wielką radością i przyjemnością, iż kopalnie węglowe numer 1 oraz numer 2, które miały być otwarte w dniu dzisiejszym, 10 sierpnia 2025 roku, zostaną otwarte w dniu 14 września 2025 roku. To już jest pewne, że budowa linii kolejowej między Humboldtem a Górami Kamiennymi zostanie w budowie przyspieszona poprzez wielką mobilizację pracowniczą w tej płaszczyźnie. Wielkie Księstwo Królików pod przewodnictwem wspaniałego marszałka Fryderyka zwycięża na wszystkich frontach. Tam, gdzie kopalnie węglowe w swej budowie musiały być wydłużone, tam z drugiej strony coraz szybciej i intensywniej trwa budowa linii kolejowej między Humboldtem a Górami Kamiennymi, która gdy zostanie otwarta, stanie się magistralą węglową dla pierwszych dwóch, a później siedmiu kopalni węglowych, które do końca września staną na terenie Gór Kamiennych. Oto dzielni pracownicy, którzy w imię mobilizacji ku chwale idei Fryderyka oraz Zjednoczonej Partii Królików dzielnie pracują dzień i noc, aby jak najszybciej ukończyć linię kolejową przez bardzo trudny, górzysty teren. Dobry wieczór. We formacji odbyło się spotkanie w sprawie upraw wodorostowych. Dzięki kolejnej bohaterskiej inicjatywie ze strony szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka, wodorosty i ich uprawy powstają na terenie państwa króliczego coraz szybciej i stają się coraz ważniejszym elementem diety każdego królika. Niezależnie od miejsca zamieszkania, ponieważ wodorostów jest tak dużo, że są one transportowane na cały kraj z księstwa kajzerogradzkiego i korońskiego, które są największymi potentatami w tej dziedzinie. Księstwo Formackie jednakże też chce dołączyć do tego wyścigu o zaszczytne miejsce najlepszego, które cały czas trzyma Księstwo Kajzerogradzkie, a na drugim miejscu jest Księstwo Korońskie. Dlatego w dniu dzisiejszym w stolicy Księstwa Formacji odbyło się spotkanie przedstawicieli i najlepszych wybitnych profesorów zajmującymi się wodorostami, którzy rozmawiali na temat wykorzystania bądź co bądź niewielkiego pojezierza wormackiego na uprawę wodorostów. Króliczy wynalazca wynalazł nowe narzędzie, które nazwał Elajbuzer.
Eli Burzer to wymyślone przez tego właśnie oto królika wynalazcy nowe narzędzie, które stanie się być może króliczym narzędziem codziennego użytku, ponieważ są to elektroniczne klucze, które są ładowane na baterie lub na inne sposoby, przynajmniej tak mówi wynalazca, że na inne sposoby też się uda. Będą mogły one automatycznie otwierać drzwi czy innego rodzaju konstrukcje, takie jak garaże, wiaty czy samochody. Proszę Państwa, najdrożsi telewidzowie, wynalazek, który właśnie widzicie, stanie się wkrótce czymś, co będziecie używać w wielu przypadkach, ponieważ tak, wstaniecie rano, na kluczyk zamykacie drzwi od domu, idziecie do pracy, otwieracie swój zakład z takim właśnie e-buzerem, następnie na przykład macie garaż, samochód w nim, no to garaż otwieracie e-buzerem, samochód e-buzerem, wracacie do domu, e-buzerem drzwi otwieracie, potem je zamykacie i w taki właśnie sposób wszystko będzie zelektryfikowane, a będzie to albo na baterię, albo na prąd, tak jak na przykład telefon. Włożycie sobie ładowareczkę na noc, gdy będziecie szli spać, czyli drzwi nie będziecie otwierać, to się Wam podładuje i na przykład przez 20 godzin na przykład będzie taka bateria trzymana. To, co właśnie trzymam w łapie niewidocznej, jest to wersja testowa, która jeszcze nie jest tak idealna, natomiast z pewnością będą one jeszcze dopracowywane i staną się one technologią przyszłości opatentowaną na terenie naszego kraju, w imię idei Fryderyka oczywiście. Królicze światowe informacje zakończone. Serdecznie dziękuję za oglądanie transmisji Telewizji Kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. Zapraszam jutro. Dobranoc. Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach.